Siema widzowie! No, przywitaj się.
Dzisiaj.
No, przywitaj się!
Cześć!
No, cześć, cześć. No i powiedz, co dzisiaj będziemy robić. Dzisiaj gramy w Robloxa z Marceliną, tak jak wczoraj.
Mhm.
No i dzisiaj gramy w mapkę, co wybierz, którą zjeżdżalnię wolisz. I są głosy, więc tak, Marcelina, którą wolisz być?
No.
Najmądrzejszy w roku, czy najbardziej... Czekaj. No a gdzie, kurde, nie przeczytałem, ale zobaczymy, czy dobrze. Aj, no to źle. Nie przeczytałem, sorry widzowie, ale to będzie takie...
Ej, ja dobrze.
U. U.
A jakim? Ja...
Przetrwałem. No dobra, skaczę już.
A.
Nie mam wyboru. Też to wybrałaś, co ja? Gdzie ty jesteś? Marcelina?
Zjechała za niebieskiej tu.
Aha, ale bo, o, gdzie ty teraz jesteś? A tu. Dobra, ty to musisz sama przejść, ja ci nie przechodzę. Easy.
No, no poczekaj na mnie.
Ty na mnie nie czekałaś. Czy kiedykolwiek wybrałeś swój nos? Tak, nie. Co? No ja nie wiem, kurde, no nie, no. Nie, no chyba nie. Marcelina naprawdę takiego czegoś nie umie. To jest banalne, ja ci mówię. Widzowie, ja jej muszę to przejść, bo ona nie umie. No, jak coś, to ja jej to przeszłem. Teraz ona gra. Dobra, no to Marcelina, czy wybrałeś kiedyś swój nos? Bo ja nie. Albo?
Ja nawet nie wiem, co to znaczy.
Nie, no chyba tak. Ja skaczę dalej. Tak.
To ja też.
O, no i dobrze.
Ja też dobrze. To jest to tutaj tej. Boję się najbardziej.
Tylko nie ruszaj nic, bo będzie dziwne dźwięki będą. Dobra, no to tak. No idziesz?
Jest, udało mi się chociaż to.
Dawaj, dawaj, dobra.
Gdzie, o.
No tu, tu.
I wesołczy jesteś.
Dobra. Co by
I wolał spodnie czy bluzkę.
byłoby gorsze? Noszenie mokrego swetera przez cały dzień, noszenie mokrych dżinsów przez cały dzień. Kurde, nie wiem, Marcelina, ty? Ja chyba dżinsów. A ty swetera?
No. Dobrze.
Kurde, ja źle, dobra.
Co ci boi?
No patrz, patrz, patrz. Oho, klaun pączkami rzuca, jak tak się schowam. A, też dedłem, dobra.
Dobra, poczekaj na mnie, bo ja jestem...
Czekam, czekam, czekam.
O nie, jak ja... Dobra, nie wiem, co ja zrobiłem to.
Aha, zjadłem.
Ej, no ty nie zjeżdżaj beze mnie.
A, no nie, zjadłem. Jakie to?
Czyli sweter, tak?
Przyszłam.
Teraz... No dobra. No i gdzie ty jesteś? Tylko nie wybieraj beze mnie, dobra?
Nie. O, żaba czy...
Marcelina, nie czytaj.
Ja chyba żabę.
Nie, ale to inne. Którą wolisz? Przytul węża, przytul żabę.
Ty.
Przytul żabę.
Dobrze.
No.
Gdzie to się
Tutaj.
To za chłopem. Ej, ty, jak ja jeszcze nie grałam w Robloxa, to ty miałeś takiego skina na chłop, nie?
No. Ale jak ty zagrałaś, to się zmieniłem.
Nie.
I takiego nawet nie był na kanale. Ej, co, które ty wybrałaś?
To.
To jest futbol. Ja, futbol. A ty byłeś w windzie? Nie. No dawaj. Do góry, tu.
Ui! A gdzie to?
Sorry widzowie za takie dźwięki, ale no nie wiem, co z nimi zrobić, bo słuchawki nie działają.
Nie.
O, kanapa tu jest ta. Zobacz. Kanapa. O, w którym wolisz mieszkać? W domku na drzewie czy w jaskini, Marcyśka? Bo ja chyba w jaskini. Albo nie, bo... No nie, no... Nie, no bo się może zawalić.
Dobra.
Może się zawalić, nie? Chyba w domku. Bo się może jaskinia zawalić, ale domek też się może zawalić. O, no i w domku, tak.
Mówiłam.
Bo jak mało głosów ma ta jaskinia.
Uff, chociaż to się.
Która pogoda jest lepsza? Gorący, zimny, gorący, gorący.
Oczywiście, bo można siedzieć w basenie i źle.
I jeść lody, no, no. A w zimie można, w sumie też można fajnie, bo można... Tutaj sobie siądę na krzesło, ale to nie to. Bo można, wiesz, bo można lepić bałwana, rzucać się śnieżkami, można w ogóle się bawić w śniegu. O, dobra. No ale lato jest ogólnie chyba lepsze. Dobra. Lepsza formuła kontakcji. Połączenie telefonowe czy wyślij SMS-ów? Ja dzwonienie, a ty SMS-y?
Kurde.
Jest, wiedziałem, dobra. Co masz?
Aha, to jest coś dobrego. No to nie jest takie jakieś fajne, bo jakiś gościu wyszedł i oj, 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 ale się wystraszyłem. Gdzie ty? To dla Marcyśki będzie ciężkie raczej. No i dla mnie też jest trochę ciężkie, bo to jest... Gdzie ja jestem? Ej, co jest?
Elu.
A, bo to... Dobra. <laughs> Ale jestem dziwny, bo ja się cofnąłem. No nie no, ciężkie to jest. Zobacz, jak się zjeżdża fajnie.
No trochę ciężki. Nie?
No nie no! Myślałem, że to przeskoczę. Ej, to jest bardzo ciężkie. Nie no, może nie bardzo, ale...
Hehe, ja przeszłam.
Ty przeszłaś?
No.
O, dobra, ja też. Czekaj.
O.
Otwórz się drzwi. Marcelina, poczekaj, bo mi się drzwi nie otwierają.
Chyba tutaj. Tak, tutaj. Mądry czy skarby?
Poczekaj.
Czy bogaczy?
Najmądrzejszy, najbogatszy. Najbogatszy. Nie.
Czy ty?
Nie, najbogatszy. Bym sobie kupił Xboxa. Kurde, no i źle. Jak to może być źle?
Hehe.
O nie, Squid Game. Nie mogę się nawet chodzić. Aha. Dobra. Poczekaj na mnie, Marcyśka. Dobra?
Jest tu, aha, tam.
Dobra?
To będzie to.
Marcelina, ale poczekaj.
Chcę tu przejść, proszę.
No to przejdź, ale nie wjeżdżaj do tuneli, okej?
Nie, to jest trudne.
No to gdzie to się... A, <laughs> pomyliłem się.
Nie.
No gdzie ty? To jest trudne. No może troszkę na końcu, ale...
Nie.
To jest łatwe, Marcelina.
Proszę.
Którą wolisz usłyszeć najpierw? Dobre wejście, złe wejście. Ja wolę najpierw złe wejście, bo potem pewnie będzie dobre. Cześć. Dobra, widzę, teraz ja przechodzę Marceliną. Ona jest tam za bejkonem. Znaczy obok bejkona. O, ale to ja przeszłam jej akurat.
Daj.
Sorry za takie dźwięki, ale naprawdę. Którą wolisz usłyszeć najpierw? No, ja wolę złe i potem dobre. Aj, kurczę, winda. No, Marcelina dobrze wybrała. Dinozaur mnie zjada, nie?
A gdzie to się... Tutaj.
Jak coś, to tam mama ćwiczy.
Nasza mama.
Tata w robocie jak zwykle.
Dobra.
To jest najłatwiejsze.
Marcelina, ale tylko nie wybieraj tuneli, dobra?
To jest najłatwiejsze z tym to jest
Nie wybieraj tuneli, błagam cię. Dobra?
jabłko czy pomarańcza?
Marcelina, nie wybieraj tuneli.
Chyba jabłko.
Nie wybieraj tuneli.
Chyba.
Która jest lepsza? Pomarańcza, jabłko? Pomarańcza.
Jest.
Kurczę, jak pomarańcza nie jest lepsza? No co?
To jest tu.
O, Skibidi Toilet, toilet jest.
Gdzie tu się idzie?
A to nie jest Skibidi Toilet.
Gdzie tu się idzie? Tu się idzie. Tu się idzie. Gdzie tu się... A, ma.
A babka. Przepraszam. <clears throat>
Hehe. Lasery przesłam. No.
No i napiszcie w komentarzach, czy lubicie filmy z Marceliną. Mi się wydaje, że lubicie. Gdzie tu się idzie.
Bieganie czy mięśnie?
Nie.
Bieganie czy mięśnie?
Marcelina, gdzie ty poszłaś? A tu.
Bieganie czy mięśnie?
Nie zdradzaj widzom. Jasne.
Chyba bieganie.
Ale nie wybieraj beze mnie. Proszę cię. Którą wolisz być? Najszybko, najsilny. Najszybciejszy. No i dobrze. Gdzie ty? A, dobra. Ty też to wybrałaś?
No, bo jestem dziewczyną. No co to?
Ja też.
Co? O co tu chodzi?
Najlepszy rodzaj bekonu.
Czego?
Heavy tutaj czy stripsy? Stripsy.
Chipsy.
Cistry, nie stripsy. Ja źle przeczytałem. No i widzę, nawet nie wiem, co to jest, ale dobra, dobrze wybraliśmy.
Gdzieś tu się dzieje.
O, ja już wiem, co tam wybiorę.
Przejdźmy.
To jest łatwe. Wszystkiego ci nie będę przechodził. Admorit czy Iphon? No jasne, że Ips. Ips.
Przejdź mu.
No. Dobra, dobra. Ej, tu będzie jedna zjeżdżalnia. Wow. Czekajcie, widzowie, bo Marcelina jest taka, że nie umie przejść niczego. Nie, no nie, może nie niczego, ale... To weź, bo... Ale ja nie jestem przyzwyczajony do tego małego skakania. Bo ty masz jakieś dziwne małe skakanie, a ja mam duże.
No Marcelina, sama se to przejdź. Ja poczekam na ciebie. Aha, nie mogę się wrócić. <laughs> Będę tak to stało. No dobra, widzę, wchodzimy sobie. Dobra, daj, przejdę to. No. I które wolisz? Ja wybrałem to i dobrze wybrałem. Oczywiście też to. No, jest jedna zjeżdżalnia.
Elo, ej, tu.
Mówi. A, dobra, nie będziemy czytać, bo wiadomo, to jest dobrze.
Ej, kron.
No. U basen, ale super, ale nie będziemy mogli potem wyjść.
Ale super.
Najlepszy instrument. Gitara, pianino, nie. Czy bębny?
Aha.
Gitara chyba. Ty wybrałeś bębny.
Aha.
Bębenki. Ty źle? A ja? Proszę, proszę, proszę. Nie, no ja też źle.
Ujopi. I przyjechał mi pociąg.
O Jezu, a tu jest bomba. Nie, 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 nie.
I pociąg. Gitarę wybrałeś?
Tak, źle wybrałem.
Aha. Pianino. Yeah.
Pianino.
Pięknie.
Dobra, widzowie, więc w tym odcinku to już chyba wszystko. Dzięki za oglądanie, trzymajcie się, nara. A, no, pożegnaj się.
Pa!
No i zostawcie suba i lajka i dzwoneczek, żeby was informował o filmach. No i pożegnaj się, Marcelina.
Pa!
No nara, pa.